Witam wszystkich w moim kolejnym, tym razem niezwykle amatorskim filmie. Film był nagrywany w Kielcach, więc gwizdało jak to w Kielcach, więc dźwięk jest do bani, a do tego moja cudowna chińska kamera zupełnie nie radziła sobie z oświetleniem, więc właściwie obraz też jest do bani. Miłego oglądania.
No i wreszcie mogę coś pokazać na kanale, wreszcie coś się dzieje, po dłuższej przerwie jestem, a tu jest również ze mną bagażnik dachowy do mojego Pajero. Bagażnik to jest samoróbka, zrobiony przez pana Tadeusza według mojego pomysłu. Więc tak, bagażnik jest przede wszystkim bardzo duży. Jak się przyjrzymy dokładnie, to mamy tu szerokość 140 cm. Tyle, co jeszcze sprawia, że mieści się to w obrysie samochodu, więc jest jeszcze legalne. Natomiast no więcej już by był problem trochę zmieścić. Z tyłu też zmieści się w obrysie, bo jak się przyjrzymy, to jeszcze zdecydowanie dalej wystaje za samochód tylny zderzak. No z przodu tak kombinowałem, żeby zmieścić się mniej więcej nad przednią szybą i tak też się udało. Myślałem, że to będzie sprawiało, że będzie trochę ciszej, ale wcale tak nie jest, jest głośny jak wiatr. Jak on jest konstrukcyjnie zrobiony? Więc zrobione są stopy, które są przyspawane jakby w miejscach idealnie dopasowanych, gdzie były otwory po ringach. Dospawane są takie belki nośne, na tym zrobiona platforma, rama i z boku znajdują się takie barierki, zabezpieczenia. To jest mój pomysł taki na elementy zdejmowane, ponieważ do końca nie mogłem się zdecydować, czy tak naprawdę chcę mieć bagażnik, który będzie platformą, czy bagażnik, który będzie takim koszem. No i to jest, dzięki temu mam możliwość demontażu i zawsze jeżdżenia z platformą. Platforma będzie o tyle potrzebna, że chciałbym tutaj zamieścić w przyszłości, na nim umieścić też bagażnik, ten namiot dachowy na bagażniku. No i szerokość 140 wzięła się stąd, że chciałbym taki spory namiot 140 na 180 po złożeniu, więc no muszę na czymś go porządnie oprzeć. W tym bagażniku fajne jest to też, że ponieważ on wystaje tutaj trochę za bok samochodu, to w przypadku jeżdżenia gdzieś tam po lesie, gałęzi, tu będzie nam chronił górę i być może nawet szyby przed jakimiś gałęziami, drzewami. To jest zaleta. Jakie jeszcze zalety ma ten bagażnik? No przede wszystkim jest olbrzymi, to jest 2,60 na 140, czyli tak naprawdę poza tym namiotem jeszcze uda mi się umieścić parę innych rzeczy tam, żeby zabrać gdzieś jadąc dalej na wyprawę. Wyszedłem z założenia, że jak już robić, to Po całości jedziemy na maksa i po prostu robimy możliwie duży ten bagażnik. Chciałem też, żeby nie był za wysoki, żeby nie odstawał za bardzo od samochodu. Wykorzystaliśmy do tego takie plastikowe elementy z relingów, po to, żeby to było po prostu jakby ustabilizowane nad samochodem. Na razie jeszcze tutaj mam śruby, właściwie nie tyle śruby, co kawałki po prostu takiej sztangi gwintowanej przyczepionej na nakrętki. No, będę musiał tutaj znaleźć jakieś śruby nierdzewne, czy to czarne, czy srebrne, które będę mógł tu wykorzystać, ale po prostu nie miałem takich długich szóstek, żeby to na szybko zmontować. Jeszcze jest jeden brak i teraz postaram się górę pokazać. Mianowicie tu powinna być jeszcze jedna belka dachowa, tylko że przy malowaniu proszkowym po prostu zapomniałem ją zabrać i została w garażu, więc będzie domalowana w następnym terminie i ona też będzie zdejmowana, żeby można było korzystać tutaj czasami z szyberdachu i wychodzić sobie na zewnątrz przez ten szyberdach na powierzchnię właśnie tego bagażnika. Z minusów, bo bagażnik ma nie tylko plusy, ale i minusy. Pierwszy podstawowy to jest koszt, ponieważ spodziewałem się, że robienie takiego bagażnika będzie tańsze niż kupowanie takiego land cruisera. No a poza tym to dość specyficzny projekt, no i wiązało się to z tym, że niestety koszty tutaj wyszły trochę ponad 2000 zł. Materiał, robocizna pana Tadeusza plus malowanie proszkowe, to tak niestety się złożyło. Jeśli chodzi o jakby bagażniki gotowe, w tych pieniądzach można kupić bagażniki na pewno jakieś, spokojnie już robione na wymiar specjalnie do Pajero, ale żaden z nich nie będzie tak duży, więc no ta zaleta, którą tutaj chciałem, czyli rozmiar, no to jest wiadomo niepowtarzalne. No i minus kolejny, no jednak to jest samoróbka i jak się przyjrzymy dokładnie tym spawom, czy sposoby tutaj montażu, no to niestety nie jest to najlepsze na świecie. To samo dotyczy się szczeliny. Jak zobaczymy sobie, te niektóre elementy zostały po prostu przy spawaniu powyginane i no nie wyglądają tak fajnie, jakby mogły wyglądać w bagażniku robionym w jakiś tam sposób bardziej, nie wiem, doświadczonego w tej dziedzinie konstruktora. No ja jestem zadowolony, moim zdaniem jest ok, przede wszystkim spełnia swoją funkcję. A gdybym miał komuś polecić, czy robić, czy kupować, to zależy, co tak naprawdę oczekuję. Z mojej strony tyle. Biorę się za montowanie LEDów, bo tutaj właśnie chciałbym się trochę teraz pobawić w montowanie LEDów do tego bagażnika. Będzie LED bar z przodu, LED bar z tyłu i małe LEDki na boku. Mam nadzieję, że jakoś fajnie to wyjdzie. Chyba na dzisiaj tyle. Cześć.